Tworzenie i utrzymywanie dokumentacji to często nudny proces, ale ma fundamentalne znaczenie w każdym projekcie. Oto co możesz już dzisiaj proaktywnie zrobić, aby wywrzeć pozytywny wpływ w tym obszarze. Zacznij od przeglądnięcia dokumentacji i stworzenia listy stron, które nie są już potrzebne lub wymagają aktualizacji, aby znowu stały się przydatne. Stwórz listę takich stron, ale nie podejmuj jeszcze żadnej pracy. Jeżeli Twoja firma przechowuje dokumentację online w serwisach takich jak Confluence, a nie w repozytorium aplikacji, zgłoś pomysł przeniesienia dokumentacji do formatu Markdown i przechowywania jej bezpośrednio w repozytorium aplikacji. Dzięki temu narzędzia AI zyskają natychmiastowy dostęp do bardzo cennego kontekstu, a sam proces aktualizacji dokumentacji będzie mógł się stać częścią procesu wytwarzania oprogramowania. Od tego momentu o wiele łatwiej będzie Wam utrzymać dokumentację w zaktualizowanym stanie. Przejrzyj plik README i postaraj się skonfigurować aplikację według instrukcji tam zawartych w całkowicie nowym środowisku. Stwórz listę kroków, które nie są już potrzebne, te, które wymagają naprawy, oraz te, które wymagają ulepszenia. I w tym momencie masz już trzy rzeczy, nad którymi możesz realnie pracować, aby usprawnić procesy po konsultacji ze swoim menedżerem lub liderem. Te usprawnienia realnie wpłyną na development aplikacji oraz usprawnią efektywność wszystkich członków zespołu.